Let's get this party started. Angry Ball!
<clears throat> Witam serdecznie, jestem Oliwier, a to pierwszy odcinek. Jest to pierwszy odcinek, jakikolwiek nagrywam. Nagrywam to z Mobizena. I pierwszy odcinek jest tylko do sprawdzenia, jak to będzie wszystko wyglądało. Więc zacznijmy. Jak mogliście zobaczyć, to ja tutaj już mam duży postęp. Po prostu wcześniej nie miałem jakby opcji na ten kanał. No. I teraz sobie tutaj możemy zagrać. Tutaj ten ból 505, 500 puch. Bo tam już spadłem troszeczkę. Zasadniczo to jest tutaj robota. Kurde, uciekamy! Pięknie uciekliśmy. Mamy tylko 84 HP. Spoko, healujemy się. Dobra, tutaj jest robot, który nam się bardzo przyda w tym momencie. Dobra, klik. 2000. <clears throat> Pięknie go nawalamy. Bum, bum, bum. Dobra. Bum, bum, bum. Dobra. D. Dobra, robocik Polek. Mamy 4 power cube'y. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Na mapie tylko 4 zadymiarzy, więc już chyba mamy plusa. Widzicie tam, o Jezus, tam jest Rosa na 10 power cube'ach. Chyba ją coś boli. Chyba ją coś boli. Nie, nie na mnie. Starciu. Kurde, dobra. Zabili mnie, ale to nic. Tu mamy rangę drugą. Na plusa wchodzimy w takim razie. Przeniosę sobie tutaj trochę Mobizena, bo mi przeszkadza. Ale tak, mam jak coś też swój klub, więc bardzo serdecznie zapraszam. Wymagane pucharki to 0, ale nazwa jest bardzo, bo nie przemyślałem tego. Więc tak. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę i skończymy.
Mam nadzieję, że to wam się spodoba, że próbuję coś dla was się, próbuję się jakoś przyczynić do tej społeczności YouTube'owej. Dziwnie to zabrzmiało. Możliwe, że pojawią się też czasami odcinki z kimś. Ale jakaś osoba, z którą bym chciał nagrać, o ile taka osoba by się na to zgodziła. Bo jak wiecie, są takie prawa autorskie. Jeśli nagrasz filmik, na którym będzie osoba jakaś, a ta osoba nie zgodzi się na udział, a ty opublikujesz ten film, to będzie naruszenie praw autorskich jakby. Więc zawsze jak chcecie jakieś coś udostępnić, co jest związane z jakimiś ludźmi, to najpierw zawsze się zapytajcie, czy oni wyrażają na to zgodę, żeby pojawić się. A to w internecie, a to na odcinku. Tutaj widzicie, że pięknie. O kurde, zebrałem. Muszę się podhealować trochę, bo się boję. Jeden. Jep. Jep. Okej, teamujemy się. Nie, nie będę się teamował z tobą. Nie będę się z tobą teamował. Lamusie. Lamusy się teamują. A nie gracze 5, 700 pół. O Jezus, dobra, wielkie starcie. Wielkie starcie. Dobra. Ciekawe, ile power cube'ów ma nasz przeciwnik. Chcę teraz bardzo uważać. Tam jest, widzicie. Gdzie jesteś? Kim jesteś? W 5 power cubesach. Nie będzie najgorzej. Postawię sobie minę. I teraz go dojadę, dojadę go, dojadę go! Pa, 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 pa! Pięknie! 100 HP mi. To się ceni. Mamy 5 minut i zakończymy sobie w tym miejscu. Co jeśli... Dobra, zakończymy sobie w tym miejscu. Chciałem wam podziękować za oglądanie i trzymajcie się ciepło, pa.